Cześć, jestem Gaja i prowadzę bloga GajaPisze.pl o komunikacji, rozwoju osobistym oraz minimalizmie. Piszę też czasami o nawykach. Podlinkuję Wam na dole wpis, który poświęciłam w całości nawykom. Mnóstwo jest tak naprawdę nawyków, które chciałabym wprowadzić w swoje życie. Praca nad takimi nawykami, a konkretnie nad tym, żeby one stały się takim regularnym elementem naszego życia, jest dość ciężka, bo tak naprawdę dużo trzeba konsekwencji, dużo czasu, trzeba powtarzać dany nawyk, żeby on wszedł nam w krew. I dzisiaj dlatego chciałabym Wam opowiedzieć o moim wynalazku, o moim odkryciu. Znaczy, pewnie to nie jest mój wynalazek, ja na niego sama nie wpadłam. Troszeczkę zgapiłam go od takiej innej youtuberki, która prowadzi kanał między innymi o homeschoolingu i ona coś takiego stosuje właśnie dla swoich dzieci, kiedy prowadzi dla nich lekcje w domu. Natomiast ja postanowiłam zastosować to dla siebie, nie mam dzieci, chociaż czasami tutaj mój kot też z tego mojego wynalazku może skorzystać, chociaż pewnie on inaczej by to nazwał. W każdym razie bez zbędnego przeciągania, oto jest mój temat dzisiejszego filmiku. To jest mój koszyk. Zakupiony w Ikei, tak, niestety kupiłam go w Ikei. Historia tego koszyka jest taka, że po prostu mi się spodobał. To nie jest dobry powód, żeby kupować rzeczy, ale no stało się, shit happens. Jeżeli już coś takiego pojawia się w moim życiu, to przynajmniej staram się to jakoś dobrze wykorzystać. I to jest mój taki koszyk, który pomaga mi w pielęgnowaniu moich nawyków, w tym, żebym o nich nie zapominała, żebym zawsze pamiętała i rano, i wieczorem, nad jakimi obszarami chcę pracować, bo tak jak mówiłam, jest ich sporo i łatwo jest po prostu zapomnieć i potem sobie tydzień później przypominamy, że miałam przecież medytować codziennie i tak dalej. Więc ten koszyk jest wypełniony rzeczami, które służą mi do moich różnych nawyków i do rzeczy, które po prostu uprzyjemniają mi poranki i wieczory. Ten koszyk jest zawsze przy moim łóżku, więc kiedy wstaję rano, mam go pod ręką, kiedy kładę się spać, też jest blisko, dlatego łatwo jest do niego sięgnąć. No po prostu jest to o wiele bardziej ułatwione niż jakbym miała, nie wiem, szukać tych wszystkich rzeczy gdzieś tam po całym mieszkaniu. Też pomaga mi to zachować porządek, tak? Bo tu jest dużo takich randomowych, przypadkowych rzeczy, które gdzieś byłyby rozsiane i wiecie, że moim postanowieniem noworocznym jest to, żeby mieć większy porządek w mieszkaniu.
Więc ten koszyk też sprawdza mi się idealnie właśnie do tego celu. Może teraz opowiem Wam po prostu, co z niego wyjmuję. Mam tutaj taki mój zestaw do malowania. Mam farby akwarelowe, jakiś papier i pędzle. Po to sięgam najczęściej wieczorem, kiedy właśnie chcę się wyciszyć przed snem. Puszczam sobie jakąś muzykę albo audiobooka i po prostu sobie maluję. Nie myślcie, że to są jakieś, nie wiem, jakie dzieła sztuki. Ja po prostu sobie tak bazgrolę, tak? To w ogóle jakby, o, na przykład literki sobie ćwiczę, jak się pisze. Tak po prostu, żeby odpocząć. Jest to dla mnie po prostu forma relaksu lepsze niż, nie wiem, jakieś głupie gry na komórce, tak? Czy scrollowanie mediów społecznościowych. No oczywiście mam piórnik, gdzie mam wszystkie potrzebne rzeczy. Mam ołówki. Zresztą sobie schowam też. Muszę Wam powiedzieć, że uwielbiam pisać ołówkiem. Nie wiem dlaczego, o co chodzi. Dajcie znać w komentarzach, czy też tak macie. Długo próbowałam się jakby przestawić na pióro wieczne, ale jednak ołówek jest najlepszy dla mnie. Prażone migdały w cynamonie, słodzone ksylitolem. Because. A co my tu jeszcze mamy? Mamy moje nutki do ukulele. Tutaj mam chwyty do piosenek, które sobie gram. Niestety muszę powiedzieć, że dawno nie grałam na ukulele i to mi właśnie przypomina, żeby do tego wrócić. Tryliard zakładek do różnych książek. Mam oczywiście kilka czasopism. Tutaj akurat jest przekrój, wysokie obcasy, sens. Będę musiała niebawem przejrzeć je, zobaczyć, czy jeszcze coś ciekawego tu jest i oddać je do biblioteki. Mam moją książkę. To jest moja książka miesiąca, można tak powiedzieć. To jest moja książka, którą kupiłam sobie na styczeń, bo postanowiłam w tym roku też każdego miesiąca kupować jedną książkę, głównie po to, żeby wspierać też polskie wydawnictwa. To jest akurat książka z wydawnictwa Czarna Owca. Co ciekawe, jedyna książka, którą kupiłam w zeszłym roku, to było Minimalizm też z wydawnictwa Czarna Owca, więc pozdrawiam wydawnictwo, bardzo, bardzo fajne macie tytuły. Tę książkę mam zawsze pod ręką. Jestem w połowie, więc nie jest za dobrze, ale jest to książka filozoficzna, więc troszeczkę inaczej się ją czyta. Zresztą też nie ma się co śpieszyć tak naprawdę. Co my tu jeszcze mamy ciekawego? Mam kosmetyczkę. Tak, jestem kobietą. Wodą, ogniem, burzą.
Bo self-care jest bardzo ważny i też właśnie rano, a w sumie głównie wieczorem staram się nie zapominać, tak, o takich rzeczach, bo często, nie wiem, człowiek jest zmęczony i wieczorem ma po prostu tylko ochotę się walnąć do łóżka i zapomina o tym, żeby, nie wiem, posmarować sobie kremem dłonie, nie wiem. Macie też tak, czy to tylko ja tak mam? W każdym razie ta kosmetyczka w ogóle przyjechała do mnie z Butanu. Moja najlepsza przyjaciółka mi ją przywiozła i to jest naprawdę jeden z moich ulubionych prezentów, jakie chyba dostałam w życiu, bo jest piękny i jest praktyczny i przypomina mi o mojej przyjaciółce, więc po prostu win, win, win. No i mam tutaj takie najbardziej potrzebne rzeczy, typu jakieś tam kremy, rzeczy, których staram się używać. To też dostałam od tej przyjaciółki i próbuję tego używać, ale wiecie, jak jest. Mam jakieś tam tabletki, które muszę brać rano na tarczycę, jakieś tam maści, odżywkę do paznokci, no i olejek. Ujędrniające serum olejowe do ciała z aktywnym ekstraktem z rozmarynu. 'Cause I'm addicted, po prostu ten zapach zawsze wieczorem się nim smaruję i jest to po prostu coś niesamowitego. I też często używam go po tym. To jest szczotka do suchego szczotkowania, do masażu. Też taka rzecz, o której się zawsze zapomina. Kupujemy tych rzeczy, tych gadżetów właśnie miliardy, a potem one gdzieś tam leżą w szufladzie w łazience i nie chce nam się ich po prostu używać. Jak to u mnie leżało w łazience, to ja po prostu w ogóle tego nie używałam. A odkąd mam to w koszyku, to zawsze wieczorem po prostu te parę minut się poszczotkuję i to jest bardzo fajne, przyjemne dla skóry i też takie odprężające. No i zdrowe dla krążenia, zresztą nie będę Wam tam mówiła, o co chodzi. Mówiłam też, że mój kot ma tutaj pewne rzeczy. Tak, ma szczotkę i taką zabawkę z laserem. Także kot też tutaj ma swoje 5 groszy. No i chyba właściwie najważniejsza rzecz. Mam dwa notesy. Nie jest to idealna sytuacja, ale no, chcę wykończyć ten notes, już zresztą jestem blisko. W tym notesie zapisuję wszystkie swoje pomysły na filmiki, na wpisy blogowe, na media społecznościowe, także to jest taki idea journal. Natomiast to jest mój kalendarz, mój taki, powiedzmy, pamiętnik, czy też dziennik, gdzie zapisuję codziennie, jak się czuję, zapisuję, nie wiem, czy jestem zmęczona, czy jestem wypoczęta, czy jestem podirytowana, czy jestem zła. Zapisuję sobie też, za co jestem wdzięczna. Staram się codziennie to robić. Oczywiście nie robię tego codziennie, tak? Ale myślę, że 6 na 7 dni w tygodniu udaje mi się to zanotować.
No i zapisuję sobie też rzeczy, które chciałabym zrobić. Taką to-do listę sobie robię, tak, że na przykład dzisiaj mam zapisane, że mam nagrać filmik o moim koszyku, więc mogę sobie jak najbardziej to odhaczyć. Tak swoją drogą myślałam, żeby nawet mu nadać taką nazwę i nazwać go nawy koszyk, w sensie nawyk i koszyk, ale nie wiem, głupie jest, nie? Tak, także mam tutaj mój dziennik, mam wszystko, co tak naprawdę potrzebuję do tego, żeby dobrze rozpocząć dzień, oprócz może kawy. Kawę mam tutaj. Także dzień rozpoczynam od tego, że notuję sobie... <laughs> A tak, a tu mam awizo, <laughs> które muszę odebrać sobie z poczty. Listy. Notuję sobie tutaj codziennie przy kawie, coś sobie czytam, także staram się tak na spokojnie, powoli rozpocząć każdy dzień i tak samo wieczorem. Oczywiście na ukulele staram się nie grać wieczorem, bo sąsiedzi, ale to wszystko mieści mi się, strasznie w ogóle dużo tego jest. Wszystko mi się mieści w moim nawykoszyku. Aha, no i właściwie jeszcze mam tutaj zawsze przy sobie olejek CBD, który stosuję od niedawna z melatoniną na sen, który też ułatwia mi zasypianie, więc ostatnio moje wieczory są naprawdę tak wychillowane. Zapalam sobie świeczkę, czytam sobie książkę, maluję, smaruję się pachnącym olejkiem i naprawdę czuję się, jakbym była w jakimś takim spa dla umysłu i ciała. Bardzo Wam polecam, bo tak naprawdę nie wymaga to wiele, nie wiem, pieniędzy, wiele wysiłku. Wydaje mi się, że to jest dość proste. Mi w każdym razie ułatwia to bardzo życie. Oczywiście to nie musi być koszyk, to może być jakiekolwiek inne pudełko, to może być szuflada, jeżeli macie, nie wiem, stolik nocny przy łóżku. Nie musi to być też takie wielkie, tak? To nie o to chodzi. Ważne, żeby tam były dobre rzeczy. I to jest też fajne, bo kiedy, nie wiem, mam taką naturalną, powiedzmy, ochotę, żeby złapać za telefon i tam, nie wiem, grać w pasjansa czy przeglądać Instagrama, to łapię się za ten koszyk i tak naprawdę cokolwiek z niego wyjmę, to będzie z jakąś korzyścią dla mnie. A tutaj pudła. I myślę, że tym optymistycznym akcentem zakończę dzisiejszy filmik. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o takim rozwiązaniu. Może sami coś takiego macie podobnego u siebie w domu i może macie jeszcze jakieś inne rzeczy, które trzymacie w takim koszyku. Widzimy się za tydzień. Cześć!